Nastroje w partii są takie, że tu w kuluarach krąży powiedzenie, że nie jest pan pierwszym sekretarzem K C P Z P R, ale ostatnim sekretarzem tej partii.
No, może w tym sensie, że istnieją propozycje, aby na zjeździe jedenastym partia no, stworzyła, czy przeszła transformację i otworzyła nową fazę w rozwoju swoim, w sensie przyjęcia nowego programu, przyjęcia innej nazwy.
Na wietrze flaga z dziurą łopoce, dziura jest dziurą w sercach ludzi. Wytrwajcie, bracia, jeszcze trochę, niechaj nikt nie śpi, bo się nie zbudzi. Znowu mamy święta bez śniegu, święta zupełnie jak dożynki, choć nie dla wszystkich wystarczy chleba, chociaż nie każdy spróbuje szynki. Znowu mamy święta bez śniegu, święta zupełnie jak dożynki, choć nie dla wszystkich wystarczy chleba, chociaż nie każdy spróbuje szynki. Ostatni tyran w Europie wygląda tak jak zwykły człowiek. Na świeżych grobach świeże kwiaty, jak srebrne kule na choinkach. Wytrwaj, Rumunio, jeszcze trochę, już się skończyła twoja męka. Znowu mamy święta bez śniegu, święta zupełnie jak dożynki, choć nie dla wszystkich wystarczy chleba, chociaż nie każdy spróbuje szynki.
Sprawą najbardziej spektakularną i zdaniem wielu posłów najważniejszą jest projekt zmiany nazwy i godła państwa.
Po drugiej wojnie światowej nadano państwu polskiemu nazwę Polska Rzeczpospolita Ludowa i zdjęto mu koronę. Korona ta, przedmiot sporu, to tak mało, a zarazem tak bardzo dużo dla narodu polskiego, który przez lata całe na to czekał i czeka do dziś.
Godłu państwowemu przywrócona zostaje korona, a państwu nazwa Rzeczpospolita Polska.
Jeszcze dzień, jeszcze dwa, ktoś tu do nas przyjdzie, ktoś tu przyjdzie, zbyt długo czekamy, a na razie róbmy, co do nas należy, a na razie kark jeszcze nisko zginając starych bogów w progu witajmy.
Nas zaskoczyła informacja, ma, pan będzie czytał.
Tak. Będę znaczy zaglądał w to. To jest jednak dość tekst, który, który musi być precyzyjny, tak bym powiedział.
Yy,
Dlatego ja...
To wobec tego może ustalimy najpierw, jak, jak to będzie.
sekundeczkę. Yy, proponuję rzecz taką. Czy pan prezydent wolałby, żeby ten tekst leżał, czy żeby pan leżał w ręku?
Może tak na kolana, może na kolana.
Nie, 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 nic nie udajemy.
Nie, to nie dobrze.
Nie, nie, dlatego, że to jest niewygodna bardzo pozycja.
To nie tak?
Gdybyśmy mogli... Yy,
Bo widziałem, prymas ostatnio występował, miał właśnie tak na kolanach.
nieszczęście polega na tym, że prymas chodzi w sutannie. To inaczej wygląda.
Aha, no tak, tak.
Myśmy nawet żartem mówili, że łatwiej jest w sutannie występować czasami. Panie prezydencie, bo tak, ideałem byłoby, gdyby pan założył nogę na nogę i siadł najwygodniej, jak pan może siedzieć.
Stasiu, może być rozpięta?
Yy, marynarka może być rozpięta.
Troszeczkę wyżej.
Bo, bo widzisz, bo jest kamizeleczka ładna, ale...
Proszę bardzo, proszę bardzo, przypnij teraz mikrofon.
Troszeczkę wyżej.
Czekaj, czekaj, bo tu krawacik trzeba schować, o właśnie.
Krawat trzeba schować.
Podnieś teraz fizelinę do góry. Troszeczkę.
Panie prezydencie, a czy można by spróbować, przepraszam bardzo, trzymać karteczki w ręku?
Tak, żeby to była pozycja właściwa.
O, tak bardziej naturalne jest wtedy i ręce są zajęte. Taki naturalny układ wtedy powstaje.
Wtedy jeśli pan patrzy, nie, nie w monitor, nie w monitor.
O tak, i to jest... Na chwilę pan prezydent chce zobaczyć, jak wygląda.
Tak.
I to lepiej wygląda.
Tylko że ja wciąż patrzę, że tutaj jakoś w tej chwili będzie zupełnie inny obraz niż ten, który ja widzę. Dlatego, że ja...
Tak, oczywiście, dlatego że to nie jest ten kierunek patrzenia i tak dalej.
Tak.
To jest inna, inny kadr w tej chwili jak gdyby.
Ale wtedy nie wiem, jak będzie właśnie wyglądał ten tekst.
Tak.
Jeśli pan, jeśli pan będzie patrzył na mnie, to tak jak pan patrzył prosto w kamerę.
Prosimy popatrzeć do kamery, tak? Do kamery, a teraz oczy tylko zwrócić na monitor. Może się uda zobaczyć, jak to wygląda.
No nie, no cały czas to nie, nie da rady. To.
Dobrze, chwileczkę.
Ale
Teraz tak, Tadeusz, nakręć zegar.
Aha, więc panie generale, bo ponieważ to zaczyna się o ósmej, to chcieliśmy się umówić, że ja
Tak.
Po wybrzmieniu.
pod, podgonię zegar do za dwie ósma, jak wybije osiem wybrzmieniu, po wybrzmieniu to jest sygnał, że pan zaczyna
Po wybrzmieniu.
Dobrze.
mówić.
Dobrze, czyli ustaw.
Ile, ile tobie czasu potrzeba jeszcze?
Już prawie jestem gotowy.
No bo jest...
Możesz kręcić. Możesz kręcić już zegar.
Ale sekundeczka, sekundka,
No ale ja nastawię... Za ile?
Dwie minuty
to najpierw.
Za pięć?
przed i będzie.
Nastawiam za pięć minut.
za dwie.
Znaczy, tak, już nie ma, trzeba lecieć.
Za trzy minuty ósma jest, panowie.
To już jak w strasznym dworze ten zegar ciągnie. Nie, nie, nie.
Dobry wieczór Państwu. To nie uroczyste orędzie. Stop.
Jest bardzo dobrze, ale gdyby pan chciał powtórzyć, to się nic nie stoi na przeszkodzie.
Człowiek się zawsze trochę odpręża, tak.
Tak.
Że jest to bardzo tak uroczyście, poważnie i tak dalej. To będą takie jakby dwie wersje i potem wybierzemy, która będzie lepsza.
Jutro z nadzieją. Życzę Państwu szczęśliwego nowego roku.
Nie, nie ma.
Dobry wieczór Państwu. To nie uroczyste przemówienie, to nie orędzie, a po prostu kilka słów, które pragnę z okazji nadchodzącego nowego roku do Państwa skierować. Ale najpierw o roku, który mija. Był to czas szczególny, gęsty od wydarzeń i szybkich zmian. Musieliśmy wszyscy dojrzeć do dialogu, do kompromisu. Szliśmy do siebie z daleka, z różnych często stron. Szliśmy mozolnie po wyboistej drodze. Wbrew wszelkim przeciwnościom prowadziła ona do realizmu politycznego, do porozumienia, do demokracji. Chociaż nie jest to zbyt częste w naszych dziejach, Polak okazał się tym razem mądry przed szkodą.
I choć starych bogów zastąpili nowi, to i tak kark po staremu się zgina od poniedziałku, co trwa do soboty i jak zawsze zbyt wcześnie rano się zaczyna tą samą modlitwą, że może już jutro wszystko się odmieni, ułoży jak w kartach, więc będziemy czekać jutra jak zbawienia od samego rana aż do końca świata. Więc będziemy czekać jutra jak zbawienia od samego rana aż do końca świata.